Jak w dojrzałym wieku realizować swoje pasje i zmienić je w biznes? Witajcie, drodzy słuchacze. Dzisiejszy odcinek naszego podcastu będzie poświęcony niezwykle inspirującemu tematowi, czyli jak w dojrzałym wieku realizować swoje pasje, zmienić je w dochodowy biznes. Przede wszystkim niezależnie od tego, czy masz pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat, nigdy nie jest za późno, by rozpocząć nową przygodę i w pełni wykorzystać swoje talenty i zainteresowania. Zapraszam Was do wysłuchania. W dojrzałym wieku wielu z nas ma już ze sobą lata pracy zawodowej, wychowanie dzieci, a także zdobycie licznych doświadczeń życiowych. To idealny czas, by zastanowić się, co naprawdę nas pasjonuje i jak możemy przekuć tę pasję w coś, co nie tylko dostarczy nam satysfakcji, ale także przyniesie dochód. Pierwszym krokiem jest odkrycie lub ponowne odkrycie swoich pasji. Zastanów się, co sprawia Ci największą przyjemność. Może to być gotowanie, rękodzieło, ogrodnictwo, pisanie, fotografia, podróże, sport. Ważne jest, abyś czuł autentyczną radość z tego, co robisz. Często nasze pasje są związane z tym, co robiliśmy w młodości, ale na co nie mieliśmy czasu w codziennym biegu życia. Praca, dzieci, obowiązki. Pani Krystyna napisała do mnie: pamiętam, jak w młodości uwielbiałam malować. Przez lata pracowałam jako księgowa, ale na emeryturze postanowiłam wrócić do malarstwa. I teraz moje obrazy sprzedają się, a ja mam dodatkowy dochód i ogromną satysfakcję. Wielkie gratulacje, Pani Krystyno. Cieszymy się wszyscy. Kiedy już wiemy, co jest naszą pasją, kolejnym krokiem jest zaplanowanie, jak możemy przekuć ją w biznes. Na początek warto zdobyć wiedzę na temat prowadzenia działalności. W dzisiejszych czasach dostęp do informacji jest łatwiejszy niż kiedykolwiek. Kursy online, webinaria, książki, podcasty mogą nam dostarczyć niezbędnej wiedzy. Ważne jest także, abyś nie bał się pytać innych o radę. Może w Twoim otoczeniu są osoby, które już prowadzą swoje biznesy. Warto skorzystać z ich doświadczenia i wiedzy. Mentorzy mogą być nieocenioną pomocą na początku szczególnie Twojej drogi.
Stworzenie planu biznesowego jest kluczowym elementem sukcesu. Plan ten powinien zawierać opis produktu lub usługi, co dokładnie będziesz oferować, analizę rynku, kto jest Twoją grupą docelową, jakie są potrzeby i oczekiwania klientów, strategię reklamową, czyli jak zamierzasz dotrzeć do swoich klientów i plan finansowy, czyli jakie są koszty startowe i jakie przewidujesz dochody. Pani Małgorzata napisała: zanim otworzyłam swoją pracownię ceramiki, spędziłam wiele godzin na planowaniu. Wiedziałam, że muszę dokładnie przemyśleć, jak chcę prowadzić biznes i jakie kroki muszę podjąć, aby osiągnąć sukces. W dojrzałym wieku technologia może być naszym sprzymierzeńcem. Dzięki internetowi mamy dostęp do szybkiej gamy narzędzi i platform, które mogą nam ułatwić prowadzenie biznesu. Strony internetowe czy sklepy online, media społecznościowe, to wszystko może pomóc w prowadzeniu i poprowadzeniu do większej liczby klientów. Nie musimy być ekspertem od technologii, aby skorzystać z jej dobrodziejstw. Wiele platform oferuje intuicyjne interfejsy i szczegółowe informacje. Jeśli jednak czujesz się niepewnie, zawsze możesz poprosić kogoś młodszego o pomoc lub skorzystać z kursów, które są online. Ważne jest zbudowanie marki osobistej. To jest taki kolejny ważny krok. Twoja marka to nie tylko produkt, ale ty sam. Twoje wartości, twoja historia, twoje doświadczenia. Wszystko to składa się na unikalną markę i to ona przyciąga klientów. Pani Aniela napisała: kiedy zaczęłam sprzedawać swoje ręcznie robione biżuterię, postanowiłam opowiadać o mojej pasji, inspiracjach. To przyciągnęło klientów, którzy cenili sobie autentyczność i osobiste podejście. No muszę dodać, że autentyczność w dzisiejszych czasach jest najważniejsza. W biznesie niezwykle ważne są relacje z klientami. Dbaj zatem o to, aby każdy klient czuł się wyjątkowy i doceniony. Słuchaj ich opinii, reaguj na ich potrzeby i staraj się dostarczyć produkty czy usługi najwyższej jakości. Pamiętaj, że zadowolony klient to najlepsza reklama. Polecenia i pozytywne opinie mogą przyciągnąć kolejnych klientów i pomóc po prostu w rozwoju Twojego biznesu.
Prowadzenie własnego biznesu, nawet w dojrzałym wieku, może być wyzwaniem i ważne jest, aby znaleźć równowagę między pracą a życiem prywatnym. Pamiętaj o czasie dla siebie, dla rodziny i na odpoczynek. Dbanie o zdrowie fizyczne i psychiczne jest kluczowe dla utrzymania energii i motywacji do działania. Taka regularna aktywność fizyczna i zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu pomogą zachować witalność i chęć do realizacji swoich pasji. Na koniec chciałabym podzielić się kilkoma inspirującymi historiami osób, które w dojrzałym wieku zdecydowały się realizować swoje pasje i które odniosły sukces. Maria zaczęła pieczenie tortów artystycznych po przejściu na emeryturę i jej talent szybko zyskał popularność, a nawet prowadzi dochodową firmę cateringową. No, będę musiała skorzystać o, z pani Marii nauk. Pan Janusz po latach pracy jako inżynier postanowił założyć własną szkółkę narciarską i dzięki jego pasji do sportu i doświadczeniu jego biznes kwitnie, a cieszy się i cieszy się on każdym dniem spędzonym na stoku. Jak widzicie, możliwości są nieograniczone. Najważniejsze to mieć odwagę i wiarę w siebie. Wiek nie jest przeszkodą, a wręcz przeciwnie, może być największym atutem, ponieważ mamy doświadczenie. Jak wierzyć w siebie? Posłuchajcie kolejnych podcastów. A dzisiaj dziękuję za wysłuchanie naszego odcinka i mam nadzieję, że zainspirowałam Was do podjęcia kroków w kierunku realizacji swoich pasji, przekształcenie ich w taki dochodowy biznes. I pamiętajcie, że nigdy nie jest za późno, by zacząć coś od nowa. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeśli macie pytania lub chcecie podzielić się swoją historią, zapraszam do kontaktu. Znajdziecie nas na Facebooku, a także na Instagramie lub na stronie internetowej radość życia dwadzieścia cztery kropka p l. Życzę Wam sukcesów i spełnienia marzeń.